Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na początek odcinka rozpakujemy sobie paczkę, którą dostałam od sklepu jeździeckiego Dobry-Koń. I uwaga, pierwsza rzecz, która będzie w tej paczce, to jest to, o czym wam mówiłam, czyli wędzidło. Zobaczycie jaki kolor, plus jakieś inne rzeczy niespodziewane, bo umówiłam się ze sklepem tak, że zrobią mi po prostu jakąś niespodziankę, więc się nie mogę doczekać. Ja już widzę, co tutaj się znajduje. Mega. Ja cię sunę. Słuchajcie, dobra, zacznijmy od tej rzeczy najbardziej spodziewanej w sumie, czyli tą, którą zamówiłam. Jest to wędzidło. Uwaga, uwaga. Tam, dam, tam. Wędzidło podwójne łamane rainbow, czyli zobaczcie, one jest tęczowe i jeszcze mało tego zmienia po temperaturze, czy tam, tak, po zmianie temperatury zmienia kolor, to jest w ogóle hit. I co, no i zobaczymy, czy pasuje, mam nadzieję, że pasuje. W 12,5 wzięłam, czyli taki sam rozmiar jak Hakamada ma w tamtym wędzidle. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jej przypasuje, bo to jest takie podwójne łamane, bardzo fajne, zrozumiałe dla konia wędzidło. Jedną rzecz, uwaga! Co tu się dzieje, proszę Państwa? Pełno bąbelków. Najlepsze. Uwielbiam. Śnieg. Co tu się dzieje? Dobrze. O, faktycznie te wędzidło zmienia kolor, bo teraz dałam je na słońce. Ale jazda, patrzcie. Nie wiem, czy to widać, ale totalnie to jest to. Zmienia kolor. Na taki bardziej, na bardziej ciepły kolor. Na takie żółte. Wow. No nie wiem, jak to wymyślił ktoś, ale mega. I mamy prezencik od sklepu Dobry-Koń. Wow, zapakowane, proszę bardzo, proszę Państwa, tak, w taką torebeczkę. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Cokolwiek tam jest, ja już się tak cieszę, bo ja uwielbiam prezenty niespodzianka. I uwaga, mamy, proszę bardzo, mamy próbkę paszy ST Hippolyt. Nie wiem, jaka to jest, bo wszystko tu po niemiecku jest, aczkolwiek znam tą markę i to jest bardzo fajna, dobra marka. Skosztuję Hakamada Glix Weiss Musli. Hakamada czy tam Wilber. Super. Kolejną rzeczą mamy kolejną próbkę. Dobra. Kolejna próbka to jest Huweler. O, Huweler Relax. Dobra, tą też markę znam. Z Huwelera Hakamada też jadła paszę w swoim czasie. Tu nawet widzę, że owies jest chyba, czy co? Nie wiem. Zobaczymy, na pewno posmakuje moim koniom, totalnie. I mamy też sieczkę.
O, uwaga, dobrze zgadłam. Denji. Pasza na bazie sieczki z lucerną, niskiej zawartości cukrów i skrobi. O proszę, to coś dla Wilbera. Szczególnie polecana dla koni w chorobie wrzodowej lub tych w grupie ryzyka wrzodów. Okej. Z dodatkiem składników neutralizujących pH treści żołądka. Ale że o niskiej zawartości cukrów i skrobi to się idealnie nadaje taka pasza dla, wiecie, dla hucułów, dla takich koni prymitywnych. Więc myślę, że to powinno posmakować Wilberowi. Zobaczymy, bo możliwe, że zamówię, jak będzie mi smakować. Dalej mamy jakąś tutaj Flat Grip Briny Gel. Jakiś żel. Dobra. Ja to jestem słaba z angielskiego, więc totalnie nie wiem. Man and Tail. Do grzywy i ogona chyba. Żel. I tak mi się wydaje, że to jest na przykład do robienia warkoczy, nie? Albo jakiejś fryzury. Sprawdźmy, jak to pachnie. No ładnie pachnie, dosyć tak ziołowo. Coś tam pisze man and tail, więc to akurat wiem, że grzywa i ogon, ale myślę, że to jest do brinding. Necessary, do nożyczek, coś tam, coś tam, do cięcia. Dobra, dobra. W każdym razie do grzywy ogona, super. Dalej mamy ciasteczka. Ciasteczka z miłości do koni, dobry koń. Proszę bardzo. Jak on jest zapakowany w taki papierek. Oczywiście będę próbować razem z końmi. I mamy na końcu jeszcze zawinięte takie coś. Uwaga. Co tu jest? Nie, serio? Jaki super! No nie, no po prostu oszaleliście. Sklep Dobry Koń, dziękuję bardzo. Patrzcie. Z EquiHerbs, z ziołami. Mam piękny tutaj kubeczek. Razem, nie wiem, z ołówkiem, długopisikiem. I tutaj jeszcze karteczki, no mega, wstążkę dostałam. Zioła i suplementy klasy premium. No idealnie, idealnie to, co uwielbiam, tak? Natura, zioła, wszystko, tak, to jest wszystko powiązane. Dziękuję bardzo. I oczywiście mam dla Was kod rabatowy. I uwaga, teraz słuchajcie uważnie, bo mój kod brzmi WEWI. Daje minus 10% zniżki na cały asortyment w sklepie jeździeckim Dobry Koń. I działa on, uwaga, do 30 kwietnia. Więc spieszcie się, spieszcie się z zamawianiem. I dziękuję jeszcze raz bardzo za prezenciki od Dobrego Konia. Lecimy testować te rzeczy. Mam nadzieję, że koniki się ucieszą. No i idziemy do stajni, bo już się nie mogę doczekać. Poszły! Pięknie. Jak lecą!
A Pakumił kłusem, o, galop z prockiem. Proszę bardzo, przyjaciele. Tararara, dzień dobry. Hello. Hello. Ale. Dobra. Poczekaj, jeszcze tu lecą. Czak. Chodź, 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 chodź. O, jak pięknie kłusuje ujeżdżeniowiec. Tam jeden koń został, on się nie spieszy. Generalnie. Gdzie one polazły, serio? Przez las, patrzcie to. Nie no, hit. Kiedy idziesz po swojego konia na pastwisko, ale stado całe stwierdza, że będzie biegać. I ja tak za Hakamadą teraz biegam ciągle, nie? Masakra. Mam, że jest grubo, ponieważ Hakamadę sprawdzałam z pastwiska godzinę. No, bo konie zaczęły biegać, ja nie wiem, co się dzieje. Ale tak. Więc trochę długo mi to zajęło. Dobra, haki już sprawdzona, więc co? Przetestuję sobie te musli. Damy. Razem z sieczką. Pożyczyłam wiadro. Tak by the way. No dobra. Zobaczymy, czy jej posmakuje. Fajnie dawać koniom, mówiłam już o tym, że sieczkę przed treningiem. Ja już mówiłam. Ale pachnie. Psinek. Jak kopytaje znowu. Masakra. Dobra. Proszę bardzo, mikstura. Cała bym zjadła. Szkoda, że tak nie trawię tego. Dobra, mikstura zrobiona. Musli z sieczką. Proszę bardzo, tak się prezentują. Idzie dla Pakumiła. Dzień dobry, koniu. Zobaczymy cię. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy cię spodoba. Dobre. Dobre. A co ma być niedobre, nie? No, super koń. Dobra, musimy ją wyczyścić. Jest cała brudna. Masakra. I zobaczymy. Jakieś przeszkody poustawiane. Tam chyba wiatr zburzył przeszkodę, bo jak jechałam autem, to była ona ustawiona, nie? Wytyfy. Dobra, zaraz poprawimy. Znaczy no, poprawiamy. Bardziej na drągi. I przymierzymy sobie nauszniki. Mam nadzieję, że będą dobre, bo są dość duże, jak na Hakamadę osła. W ogóle na nagraniu, ja nie wiem, na nagraniu w ogóle totalnie inne kolory są. Tego czapraka, tych nauszników, ja nie wiem, sorry. O, teraz jakoś nie w świetle się tak prezentuje to wędzidło. To też zaraz zobaczę, czy pasuje. Dobra, to sobie schowamy. Świetnie, idę po szczotkę. Psinek, o! To jest ulubiona zabawka psinka.
Kopyto. Świetnie. Udało mi się Hakamadę osiodłać. Zobaczcie, jak wygląda pięknie. Te nauszniki wcale w słońcu nie różnią się aż tak od tego odcieniu, więc bardzo fajnie. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba Hakamada Sport. Dzisiaj sobie też pojeździmy na wędzidle. Przymierzałam już, jeśli chodzi o długość, no tak, tam jest wiadro koją. O długość tego wędzidła, widzicie, 12,5, bo myślę, że jakby było szersze, to widzicie, tu pół centymetra wystaje i tu, nie? Jakby było szersze, to by było za długie i by, wiadomo, się przesuwało. Więc zostawiamy tak na razie. Tak, koniu. I co? Chodź, koniu, chodź. Na razie jeszcze tamtego wędzidła nie zakładam, bo mówiłam, że najpierw mu trzeba jej wilcze kły wyrwać, tak, koniu? Bo to jeszcze przy takim gumowym jej nie wadzi, a przy takiej oliwce metalowej, no raczej by po zębach dostawała, co nie jest przyjemne, więc trzeba je po prostu usunąć. A się tak trafiło, że mój koń ma, tak? No. Będziecie słyszeć niestety w tle, patrzcie, niestety w tle będziecie słyszeć, jak tam tną. No ale tak musi być. Słoneczko wyszło. Aha, znowu mi przeszkodę rozwaliło. Kurde, co jest grane? Bo ja tam sobie takiego, wiecie, kawaletkę zrobiłam. No, tam tną, o, widzę, pełną parą pracują dzisiaj pracownicy. Chodź, Aki. Absolutnie się nie kładziemy. No pięknie wyglądasz. Chodź, poprawiłem tą przeszkodę tam. Wziąłem jakiegoś bacika, pożyczyłam też. Trochę wiatr wieje, chociaż już bardziej, no przestał. No super mój koń w bucikach, tak? Fajnie, w butach się chodzi. Smakuje jej ta pasza. <laughs> Patrzcie, jak się domaga. Idziesz już? No dobrze. W końcu założyłam żółte bryczesy, nie wiem czy widać. Dzisiaj mamy outfit pełen profesjonali, słuchajcie, sport horsy jesteśmy dzisiaj. Nie? Aha, tak. Dobrze. I zrobię tak. Bardzo dużo stępa, potem zagalopuję. Nie kłus, od razu będzie galop. I po galopie dopiero kłus. I dopiero po tym kłusie, tak, dopiero po tym kłusie przejdziemy do kawaletek i ewentualnie tutaj do tych przeszkód w galopie. Ale to zobaczymy. Jak Hakamada będzie fajnie pracować, to sobie to przeskoczymy, można powiedzieć. Raczej nie, raczej to będzie takie, wiecie, tutaj na dwa, tu na jedno. Dobra, ogarnie się. Psinek! A psinek pierwszy raz z nami jeździ. Patrzcie. Psinek też będzie jeździł.
Tak. Dobry koń. I prrt. Tak. Super. I prrt. Brawo ty koniu. Proszę bardzo. Hop. Tak. Bardzo dobrze. Super koń. Tak. Dobrze, koniu. Tak. Bardzo dobrze. Tak. Dobrze. Super koń. Tak. Dalej, dalej. I prrt. Świetnie. Super. Tak. Dobry. I prrt. Dobry. Świetnie, brawo. No, chyba lepiej generalnie widzicie, Hakamada chodzi, jeśli... Się zmęczyłam. Jak jest najpierw step, potem galop, potem kłus. Nie wiem czemu, ale jakoś lepiej to wychodzi. Patrzcie na psinka. Tak, psinek, super! Tak naprawdę Hakamada ma challenge, bo ona co chwilę się tutaj napala, jak Shelby zaczyna biegać. Wiecie, o co chodzi, nie? Spróbujemy wyjechać tak, cały narożnik. Dobrze. Koniu. Tak. No spróbuj. Tak. Tak. Tak, super.
Tak, wyciszamy konia. Super. Tak. Super koń. Wyciszamy konia. Tak jest. Tak jest. Tak jest. A dalej. Super. Pięknie. No i od razu plecki zaczynają pracować. Tak. Dobrze. Tak. Psinek. Tak. Uwaga, Shelby, odejdź. Dobrze. No powiem wam, że nie jest łatwo. Tak. Idziemy sobie na drągi, koniu. Pięknie. Wow. Mój koń tak chodzi? No toż to szok. Koniu. Ty tak potrafisz chodzić ładnie? Tak. I na drogi. Tak. Super. Proszę Państwa, łapiemy na kontakt. Lecimy jeszcze raz te drągi. Uwaga. Koniu. Semkus. Dziękuję. Tak jest. Wszystko bardzo delikatnie musi być, koniu. Bardzo fajne. Haki. Co, lecimy na tą przeszkodę? Znaczy, czy to jest przeszkoda? To pytanie. Tak. Hop. Tak. Super koń. Tak. Super koń. Brawo. Patrzcie, nawet tak ona się spociła. Toż to niebywałe, że koń mój się spocił na treningu. Nie, no dobrze, już wiem, jak mam trenować z tobą. Patrzcie, nawet zrobiła sobie lekki kremik. Patrzcie, od wędzidełka, coś tam popracowała, Haki. Tak? No, aż się obśliniłaś. Tak wiatr wieje, że masakra, nie?
Śmaj. Tak się, taki koń zadowolony po treningu, proszę. Proszę bardzo, koniu. Super, fajna dzisiaj byłaś. Nawet żeśmy najechały 2-3 razy na te przeszkody, co stwierdziłam, że przejadę je kłusem, na kłus nie były, dlatego Haki zahaczyła. Dobrze jej ochraniacze założyłam. Te ochraniacze są takie stricte ujeżdżeniowo, ale no można w nich skakać. Czemu nie? XD. Ale nie takie wysokie przeszkody, może tak to powiem. A Haki dzisiaj sobie podnosiła nogi i fajnie na tych drągach chodziła. Także musimy więcej na takich płaskich drągach ćwiczyć. Zauważyłam to. No, super. Dobra, chodź, idziemy, Zenek. Teraz gruby stęp. Tak. Stęp w ręku musi być rozstępowany, nie? Koń chodził, to matka teraz też, tak? Pięknie. Proszę. I tarzanko. Musiała być nagroda, ale tarzanko też musi być, tak? No a jak, koniu? No a jak? O! Patrzcie, wygimnastykowa. O, drugi raz Haki, brawo! Super koń! Jak właśnie zamrozić daną sytuację u konia właśnie. To jest fajne. O, zobaczcie, dalej leży. Dalej leży, bo przyjęła, że dostaje smaczki za leżenie, nie? Tak. Tak, bardzo dobre. No jakie dobre, koniu. Proszę cię bardzo. No chwilę poleżymy, zobacz, tak po treningu. No musisz poleżeć troszkę, tak? No, taka dobra pasza. Od dobrego konia dostałaś. No. Tak, koniu. O, no, jakie pyszne, to ja będę leżeć. Ja nie mogę, masakra, przepraszam bardzo, będziecie słyszeć cały czas ten beton w tle. Ale no kurde, uznajmy, że to jest taka muzyka, dobra? Że przez cały film leci taka muzyczka betoniarka, nie? Taki. A zrób smajla. Super, koń. Dobrze, a usiądziesz? Usiądziesz? Dawaj. Usiądziesz? Dobrze, koniu, patrzcie, ja pierdykam. Patrzcie no, ja zaraz nauczę ją siadać. Dawaj. Tak, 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 dobrze. No. Same przody. Dawaj przodem, no. No. Za ciężko już jej, patrzcie, jak stęka. Dobra, wstawaj. Super. I wyczep się. No. I wyczep się.
Tak, super, ale że się wyczepała, naprawdę. Gratuluję, koniu, gratuluję. No, super. No, koniec, okej. Pięknie, wyprane ochraniacze w Perwollu były. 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 No tak, były, były.